Pola pod nowe zasiewy, jak widzicie, mamy przygotowane. Nasiona dostarczyliśmy do naszych stacji hodowlanych, niebawem siewy na naszych platformach. Ale zanim będziemy mogli podzielić się zdjęciami i filmami z, na, z siewów w naszych stacjach, może krótkie podsumowanie minionego sezonu. Jesteśmy po żniwach, plony zostały zebrane. Rok niestety nie był łatwy dla rolników i plantatorów rzepaku. Bardzo wcześnie rozpoczęła się w tym roku wegetacja. Praktycznie początek kwitnienia przypadał na pierwszą połowę, połowę kwietnia. W wielu regionach też wystąpiły przymrozki, które spowodowały ograniczenia w plonowaniu niektórych odmian. Ponadto w okresie późniejszym, w okresie budowania plonu mieliśmy niedobory wody, co wpłynęło niestety na ograniczenie plonowania rzepaku. W przypadku zbiorów rzepaku w Polsce w tym roku zebrano około trzy przecinek cztery miliona ton rzepaku. Jest to około dziewięć procent mniej aniżeli w roku ubiegłym. Zobaczymy, jak ułożą nam się warunki pogodowe pod zasiewy tegoroczne. No i trzymamy kciuki za wszystkich plantatorów rzepaku. Bądźcie z nami, śledźcie nas w mediach społecznościowych.